Okej, więc trafiliśmy na dosyć interesujący napad. Ciche podejście, dzieła sztuki i do tego pan host daje po dwadzieścia procent. Jednakże co trzeba zaznaczyć, są to obrazy, ale na poziomie normalnym. Yy, tak więc no. Wziął tego, widzę, jakiś lepszy samochód mamy. Okej. To jest też interesujące, pan host zablokował kamerę. Mimo że tutaj widzicie, nie mogę przemienić się na pierwszą osobę. Jest zablokowana z trzeciej osoby kamera. No, standardowo. Mamy jakąś wiadomość, prawdopodobnie po rosyjsku i domyśl się, co on ma na myśli, no. Coś, na, coś tu jest napisane, ale co? No, no ja nie wiem, ale wiem, że jeżeli sobie to przetłumaczę przez telefon, to wtedy będę wiedział. Aha, to on nie zrobił przepustek. Ja pierdzielę, panie hoście. Dlaczego żeś tego nie zrobił? O, już widzę, że jedną kamerę walnęli, ale tam koleś napisał, że kiedyś dużo rabował, tego zresztą ten kasyno, ale długo nie grał, to już wiele nie pamięta. Dobra, trochę trafiłem ostatnio, bo szczerze nie byłem pewny ostatniego, ale udało nam się otworzyć tutaj te kulki. Jeszcze jedne kuleczki zostały, zobaczymy, jeżeli zrobił dostawy Dugana. Jeżeli nie zrobił dostaw Dugana, no będzie to bardzo trudne, a szczerze robienie cały czas tych kulek zwyczajnie się da się zmęczyć i to naprawdę. Więc zobaczymy, czy cokolwiek w sumie zrobił. Jeżeli nic nie zrobił, po prostu odpalił ten napad. No już mamy alarm. Zwyczajnie jest już alarm. Nie zrobił nic, okej. Podejście ciche, bez dostaw Dugana, z lepszymi broniami. Ja chyba nie muszę mówić, co tu się aktualnie wydarzy. To jest zwyczajne podejście odpalone z niczym. Szansa, że przejdziemy gdzieś dalej, jest praktycznie zerowa. I to poważnie. Coś on tutaj pisze, nie wiadomo co. Temu odpowiada, dobra, oni się rozumieją. Jeje, im jeje i tyle. <laughs> Jak się o to się do naszego oczach zrespił. Nie wiem, co tutaj oni piszą, naprawdę. Jeden przynajmniej koleś komunikuje się w języku, który większość osób rozumie. Nie wiem, otworzę im drzwi dalej. Zobaczymy, jeżeli... O, już padł koleś. Jeżeli oni będą chcieli to zresetować, no to ja już widzę, o, zresetowali. Nie, ale nie będę ściemniał. Szczerze, to podejście ciche jest do przeskipowania. Bo tutaj, bądźmy szczerzy, ja muszę liczyć na farta, że mi się uda zrobić kuleczki, a oni, że nie zrobią alarmu. Ale mimo wszystko chciałbym spróbować dojść do skarbca na tym. Bo da się ukończyć takie podejście, nie mówię, że się nie da. Jest to możliwe, nawet na cicho. Tylko wiecie, no tutaj no jest trochę, trochę problemu na drodze. Jeszcze jedne kulki musimy zrobić, potem już pójdzie gładko, tylko pierw no trzeba zrobić te kulki. Jak się zrobi te kulki, już będzie dobrze. Dobra, ja tutaj wyczyściłem teren, więc ja tutaj spróbuję otworzyć drzwi i zobaczymy, co się wydarzy. O, zauważyli nas. Nie udało się. Ciekawe, gdzie w sumie zobaczyli, te, czy tego gościa, czy mnie zauważyli. O, już padł. Skończyły się życia, dziękuję, dobranoc. Nie udało się nam przejść dalej. Okej, no to jeszcze jedno, chyba może obok drzwi jeszcze będą otwarte, ale w sumie nigdy nie wiadomo. Kolejna próba przejścia trochę dalej. Co tu wyjdzie? Może tą kamerę ściągnę, będzie trochę łatwiej. Tu jest otwarte? Jest też otwarte.
No i zapomniałem, gdzie był ostatni i koniec. Ta. Dobra, wiecie co? Ja powiem tak, to jest trochę bezcelowe takie hakowanie tych kulek. To naprawdę. Chociaż se expa może nazbieram. Bo jeszcze expa przynajmniej idzie z nich chociaż nazbierać te dwadzieścia pięć expa, więc może chociaż tyle wyciągnę z tego napadu. I pięć dolarów. Dobra, ja to po prostu zwyczajnie będę chciał przeskipować, bo naprawdę. Zabawa w te kuleczki. Łatwo jest się szczerze pomylić, a kombinowanie ze zdjęciem tego, no może skończyć się różnie. Bo wiecie, ktoś zrobi zdjęcie w odpowiednim momencie i tyle. O, pominęło się w takim razie. No to świetnie, że się pominęło. Nie będę mówił, że nie, że nie. Bardzo dobrze, że się pominęło. No cóż powiem, no trzeba znaleźć coś innego, bo takie podejście mogło się skończyć w jeden sposób. Albo byśmy dosz-, albo by się udało to przejść, albo na samym początku byśmy już się... A to był nawet problem, żeby przejść odrobinę dalej, więc... Eee, dobra. Cóż, podejście na cicho i o dziwo pominął kascenkę, czyli coś się nie udało, no. Jak można by się spodziewać? Co może być tego powodem? Że odpowiedź, że to jest na cicho, już wystarczy. Dlatego chyba każdy dostał dwadzieścia pięć procent. Może być. Widzę, że chyba tanią ekipę dosyć pobrał, bo chyba czterysta tysięcy na kasie to, to chyba będzie dosyć tania ekipa, szczerze. Zobaczymy. Widzę, że zrobił sobie noktowizory, więc E M P prawdopodobnie jest zrobione. No, wziął dosyć tanią ekipę. Najtańszego strzelca, najtańszego kierowcę, no i najlepszego hakera, jakiego miał, czyli siedmioprocentowego. No, dał wszystkim dwadzieścia pięć. No to spoko. Uczciwy podział, tak to można nazwać. Chociaż nie będę ściemniał akurat. Może dawać ile sobie chce, ale prawdopodobnie to się nigdy nie skończy. Albo skończy kiedyś. Wiecie, nie żeby co, ale ciche podejście zwyczajnie no jest... No, no może nie, że trudne, tylko wystarczy wiedzieć, gdzie są boty i tyle. No nie, znowu zaczynamy tę karuzelę. Karuzela, kurde, Rosjan. I co to w ogóle ma znaczyć, że tak powiem? Co to wszystko ma znaczyć? Piszą nie wiadomo w czym, nawet nie wiem, nie wiem co, czy obrażają tu już kogoś. O, odkrył tutaj to wejście. Ja tutaj od razu już wchodzę. Tam, nie wiem, coś dziwnego ustawił. Żeby mu się jakieś dziwne rzeczy nie przyszły im do głowy, żeby tam pobiec, to im otworzę zwyczajnie przejście. Zobaczmy, co im tutaj wyjdzie zwyczajnie. Czy dadzą radę przejść. Zrobił dostawy Dugana, to jest istotne. Tutaj się nie da przejść. Ale sobie weźmiemy, ściągniemy tego. W ogóle jakimś cudem jeszcze to jest na cicho. Chłop tam nawala jakieś full auto potężne. Nie, proszę nie gadaj. Zrobił przepustkę, ale pierwszego poziomu. No dobra, jakoś to przejdziemy może. Pustka pierwszego poziomu. Tak, tak. Alarm już mamy. Dobra, pierwsza próba już mi nie wyszło. Próbujemy jeszcze raz. Dobra, udało mi się przejść dalej. Co prawda i tak jest alarm włączony, ale udało się przejść dalej, co jest istotne. Mogę tutaj teraz pootwierać im te drzwi, żeby tu sobie mogli przejść. Dzienny utarg. Świetny pomysł, zabiorę go. Zobaczmy, ile w ogóle było. O ile nie wypadnie cały, to też może chyba wypaść. Cóż, szczerze powiem, gdyby nie zrobił ten koleś dostaw Dugana, nie byłoby to do przejścia, ale widzę, że chyba randomy mają problem. Problemem się nazywa... Ty, jak tu w ogóle przejść? Widzę, że pan host przynajmniej bierze windę, hakuje.
Ciekawe, czy będzie umiał w ogóle ją chować. Ale oczywiście idzie dobrze, no bo nigdzie indziej nie będziemy iść. O, koleś z dinari, ja nie wiadomo co to są te cyferki, umarł. Wygląda to jakby wpisał pięćset różnych cyferek. Powiem szczerze, że gdy sam może miałem dziewięć lat czy coś takiego, to sądzę, że to jest fajny nick, więc strzelam, że ten koleś właśnie może mieć tak z dziewięć lat. Masz, wchodź tutaj, wchodź, panie chodź, znaczy ty gościu, wchodź, wchodź, wchodź. Masz drzwi otwarte. Nie wal tam w nikogo, bo znowu padniesz i tyle będzie. Chociaż dojdźmy do skarbca. Ja powiem szczerze tak, widząc pana hosta, jak mu to idzie oraz tej naszej ekipy, co tam wszystkich tam nawala. Po co koleś w ogóle tam drzwi otwiera? Ja tego nie rozumiem. To chcę zobaczyć sobie minigierkę, jak wygląda. Ale jak on teraz wyjdzie, to zaraz dostanie ostrzał. To potężny, więc jeżeli go nie będziemy chronić, to go nie będzie. To zaraz go z nami tutaj nie będzie i będzie restart. No bo wiadomo, info takiego nie dostaniemy od niego, czy kończy, czy nie kończy. O, zrezygnował. Nie, zrezygnował. Patrz zwyczajnie, patrz. I więcej nie wychodź. M W I D chyba nie widzę, chyba nie potrafi tego otworzyć. Jak coś myślę, chyba nie daje rady. Karta poziomu dwa. Zaczęło mieć tylko kartę poziomu dwa i może, może byśmy to przeszli na cicho. Jest na to jakaś tam szansa. Nie, napiszemy mu. Może, może on wie, może wie, co tu napisałem, żeby to zostawił. O, jednak zrobił to. No to dobrze. To zapraszamy do windy wszystkich. Bo to trochę mu zajęło, no. Ja wiem, ile tu jest odcisków i są te odciski w, w ilości trzy. Chyba że teraz jak się wchodzi na alarmie, to zmniejszyło się do dwóch, ale normalnie tych odcisków jest trzy. On te trzy odciski robił chyba dwie minuty, więc on zwyczajnie nie ma pojęcia, jak to zrobić. Dobra, przejdźmy sobie dalej, zobaczmy. Ale na razie jako tako idzie, przynajmniej posuwamy się do przodu, idziemy do skarbca, więc już jakiś tam krok zostaje właśnie poczyniony. No i obrywa mi wyskakując z nas gotówka cała. Dawajcie, dawajcie. Jeżeli przejdziemy już dalej, to jak chociaż padniecie, to będzie restart od skarbca. Więc jako tako dałoby radę potem przejść, ale przejdą rzeczywiście, to jest dobre pytanie. Dobra, zobaczmy. Idzie, idzie, każdy, każdy, każdy idzie. Ja już myślałem, że jakimś cudem w tym miejscu ktoś padł. No co koleś, co we mnie mierzysz? To nie moja wina. To się otworzy, jak przyjdzie koleś. Dopiero wtedy, wtedy się to otworzy. Musimy mieć, wiesz, klucze dostać czy coś. Dobra, teraz czekamy, aż tu dotrą. Świetnie, więc sobie zaczynamy. Ciekawe, czy będą mieli to otworzyć. Nie jest to trudne, ale wiecie. Zawsze może być taka sytuacja, że tak jak tutaj obok random cały czas przepala wiertło, bo nie rozumie, co znaczy ciepło. Że jest za gorące i że się przegrzewa. Ale chyba nikogo nie było w historii tych napadów, co nie poradził sobie z tą minigrą. I to tak autentycznie. Chyba nigdy nikogo takiego nie było. I on naprawdę chyba nie rozumie, o co w tym chodzi. <laughs> To jest naprawdę ten poziom. On rzeczywiście nie wie, jak to zrobić. Czyżby to będzie ten, ten cały dinar z, nie wiem, z ilomaś tam cyferkami, nie wiem, To podał numer telefonu, czy co to podał w ogóle? Puścił to. Zobaczmy, czy otworzył. Otworzył to jakimś cudem. Jakby on tego nie otworzył, to naprawdę. Byłby to chyba pierwszy random w historii, który sobie by z tym nie poradził. Ale myślę, że wszyscy by sobie z tym poradzili. To jest na tyle proste, że każdy by to zrobił. O, pan host się będzie zabierał za hakowanie. Zobaczymy, czy w ogóle otworzy to dzisiaj. Tu ma jak coś tylko jeden odcisk, więc powinien sobie dać radę. Nie jest to wcale tak skomplikowane. Chociaż moim zdaniem powinien w sumie nic nie robić. Tylko czekać na mnie, aż ja mu otworzę. Dobra, ja już tutaj otworzyłem cały środek i szczerze czasu więcej tak chyba nie będziemy mieli. Zobaczymy, ja tutaj zobaczymy, co w sumie mógłbym sobie pójść, bo tutaj host nie dał rady otworzyć, okej. No to jak dali radę to otworzyć, no to ja tutaj mogę zacząć zbierać, bo C jest tak samo bramka i co, pan host decyduje się chyba walczyć z tym, czy... Tak, zdecyduje się walczyć z tą bramką na numerze C. Okej, niech walczy w takim razie. Co prawda to jest całkowicie bez sensu, bo szczerze moim zdaniem on powinien tam pójść i zbierać z tym gościem tam, gdzie jest to G i H. Powinni sobie to zbierać. Koleś w ogóle nie zdążył dozbierać tego całego G i poszedł zbierać H, jednak zawraca i uznaje, dobra, nie mamy czasu, musimy wychodzić. Koleś mnie niestety przechytrzy. Dobra, no to niech se to zbiera. Bo już będzie alarm, te, tyle powiem, będzie alarm. Zobaczmy, ile zostawił na tym stoliku. Dobra, dużo zostawił. A postanowił, że i tak zbieramy. I tamten też zbiera, okej. No to jest, no to jest wszystko spoko. Nazbieramy najwięcej, ile się da, no i zobaczymy, czy uda się w ogóle im wyjść, bo to też jest druga sprawa. Ja zdążę ten stolik nazbierać. Ja już opuszczam, no bo wiecie, nie będę walczył z tym, żeby zbierać te przekąski. Zobaczymy, jeżeli umią oni wyjść ze skarbca, nie wyszli ze skarbca, mamy restart. A wiecie, skąd jest ten restart? Ja wam powiem skąd. On jest z samiuteńkiego początku. Nie ma checkpointu już. Kiedyś zrobili checkpoint jeszcze, ale go już skasowali, że był jak żeśmy weszli do skarbca, to odtąd był checkpoint. Teraz checkpoint już jest od samego początku. Coś tu kliknęli, nie wiem, czy pominęli właśnie, czy powtórzyli, ale zobaczymy. Jeżeli ogólnie im się nie uda, wiecie co? Zwyczajnie to już pomijamy, bo dojście tam zajęło tak stanowczo i tak strasznie długo. Zaczynamy od właśnie od początku, więc jeżeli im się nie uda dojść od razu, no to zwyczajnie... O, jeszcze się nie załadował cały chat, a oni już tam biegną. Tu se ściągnę tego, tego... O, już włączyli alarm. Dobra, okej, włączyli alarm, jeżeli zrobią restart, yy, no to ja jestem za pominięciem i tyle. No to nie ma sensu takim coś. Jeden już raz już padnął, mi się jed-, parę razy udało zgadnąć te kulki. To dalej będzie, czy dalej będą padać, czy już będzie co innego. Ale to i tak był taktyczny restart, bo teraz zmieniliśmy na dwa, których i tak nie zapamiętałem. Pamiętałem tylko pierwsze chyba dwa albo trzy, zaraz zobaczymy. Tu chyba było coś takiego. O, i już proszę, se strzelaj. Nie, wiecie co to jest? Stanowczo bez sensu, ja to, że nie wiem, jakiś bot by wyszedł, otworzył ci te drzwi, żeby było lepsze. Uuu, zamknięte, zamknięte. Zobaczymy, co zrobi pod host. Nie no, no, no nie da rady przejść inaczej niż sobie te drzwi otworzyć. Żaden bot niestety nam nie otworzy.
Nie. Chciałem go walnąć z kolby, ale z drugiej strony chciałem po prostu tego resetu, żeby pominąć ten napad i pomachać im na do widzenia, bo naprawdę, powiem wprost, nie ma co się męczyć z takim, takim napadem. Jest on stanowczo bez sensu i wolę sobie, nie wiem, porobić coś innego niż próbować to przejść z nimi. Ja jestem za pominięciem, oni widzę, że dalej są, idą zaparte, mówią nie, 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 to, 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 to da się przejść, to jest proste, to trzeba usiąść na spokojnie, się zastanowić. Dobrze, dajmy im tą jedną szansę, jak odpalą alarm znowu i znowu padną, no to ja już wyjdę i to już nie przez pominięcie, tylko normalnie wyjdę przez zmianę sesji. I koleś nawet nie wie, że nie może do nich walić przez tą szybę dalej. Cóż, udało się. Otworzyłem kuleczki, oni nie zrobili alarmu jakimś cudem. Dobra, ja idę dalej, ja otwieram teraz windę. Ja nie chcę się zajmować tym kolejnym znowu kuleczkami, więc ja zaczynam od windy. Na windzie będziemy mieli odciski palców, dlatego ja tutaj wchodzę zwyczajnie, bo wiem, że są odciski palców. Dlatego. Jednakże minusem jest tego naszego zjazdu zwyczajnie to, że będą na dole znowu boty i będzie trzeba szybko je ściągnąć. Ale prawdopodobnie będzie teraz alarm, bo koleś wziął i zaczął otwierać sobie windę. I po co wyłączyli prąd? Nie wiadomo, po co to zrobili. Jak już to się robi przy wyjściu, nie przy wejściu, ale niech będzie. O, mamy już ochronę, bo koleś wziął i zaalarmował. Jednakże uznało, że niby ja to zrobiłem. Więc trafiliśmy na alarm. O, ktoś już kliknął E, nie wiadomo kto, zostawili tamtego gościa. Trudno, mamy alarm, nie udało się przejść na cicho. Zobaczmy, co teraz będzie. Mimo to niby cały czas jeszcze jako, jako tako stoimy. To trzeba zaznaczyć, że jakby jako tako niby stoimy, wszystko działa. Zobaczmy. O, dinar już padł, świetnie. Dobra, w końcu przyszedł pan Hoc do walenia karty i się udało zrobić kartę. Ten koleś tutaj wali po tych szybach, on widzę, że on dalej nie rozumie, że w ogóle nie że to nie działa. Ale to jest fajne, patrzcie. Kurde, czemu on nie pada? Ja tego nie rozumiem. W sumie oni mają tutaj levele. Wiele, nie, wiele wyjaśnia, tak powiem, wiele wyjaśnia, ale wchodzimy znowu z, z zerowym życiem. Jeśli już teraz nam się nie uda, wiecie, ja już resetuję sesję, to jest bez sensu. Naprawdę to jest tak bezcelowe już, że wiecie. O, jeszcze walnął w to. Ty, wy, wyszedł z gry koleś. Ty, to akurat było niespodziewane. Chłop, chłop wyszedł z gry. Nie wiadomo czemu w ogóle wyszedł z gry. Ale no dobra, w sumie trochę przyspieszył proces. No nie wiem, ktoś mu wbił na chatę i uuu, co ty tu jeszcze robisz? No i wyłączył komputer i tyle było go. Ale nie będę, nie będę narzekał, że, że dobrze się, że się źle stało, o tak powiem. Tutaj nie była to tragedia, co tam się wydarzyła. Pokazywały, jak nie robić podejścia cichego, ale podejście ciche w wykonaniu randomów zawsze jest y, trudne, to, to trzeba powiedzieć, zawsze jest trudne. Czasem nawet pokazuję, że podejście agresywne jest dla nich zbyt trudne, więc no w zasadzie wszystko mogłoby się wydarzyć. Dobra, no trudno. W takim razie <laughs> do następnego, cześć.